Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Frankowa. Pewnie chyba się dzisiaj zastanawiacie, <clears throat> czemu ja mam y, ten taki strój. No bo nie na odcinku, nawet chyba z tego nie zrobiłem vloga, nie wiem. Czekajcie, zjem to. Uciekłem z więzienia na killu. Nic z tego nie zrobiłem sam, bez, bez widzów. Tam jest więzienie. Nie mam elytry. Bym tam poleciał. Czekajcie, idę po elytrę. Tu. Tu mam moje itemy, ale z tego co tu widzę, no nie ma mojej elytry. Tu? Nie, tu. Jakiś syf mam w tych skrzynkach. Nie ma. Tam jest skrzynka. Mm. Mm. Nie, elytra jest na szczęście. Ubieramy ją. Lecimy zaraz. Tam jest to więzienie. Tam. Uciekłem z niego tam. Sami uwięzili na mojej wiosce. Ja to zbudowałem to więzienie, no oni normalnie. Nie, no ja tam lecę. To jest takie małe więzienie, ale ono jest naprawdę złe. I tu jest napisane więzienie za Frankowem. Więźni tu na razie nie ma. Tu będzie Alek sobie siedział, przesiadywał, bo miał wyrok. Ale oczywiście nie odbierał telefonów, bo wiedział, że ja go dam do więzienia, więc tak to się stało. Nie wiem, jak ja mam tam wejść. Fajerwerką? Ja spoczywałem sobie tu w ty celi. Ty. O, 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 tu. Tu byłem w celi. Ale czekajcie. Widzicie, ja tutaj byłem, ale zapomniałem ustawić spawna. Nie, to nie było tu. Mam nadzieję, że to zniszczę.
Chętnie bym teraz zrobił cięcie, ale będę musiał to robić od początku. Bum. Każdemu więźniowi by się tak długo nie chciało. Tu. Byłem tu. I miałem mój łuk, ale nic nim nie zrobiłem. Miałem łuk, elytrę i fajerwerki. Dobra. Tutaj byłem i mówiłem, żeby mnie ktoś wypuścił, no i mnie nie słuchali. Nie zrobiłem tu spawn pointa i ten, że uciekły tak szybko. Widzicie, że ja tego nie zniszczę. Chciałam się bardzo przedostać do tej celi. Ale no niestety nie udało się. Czyli mam plan taki, żeby trochę zniszczyć tego więzienia, ale nie mam T N T. Znowu to trzeba niszczyć. A to się szybko niszczy. Nie, no tamte się szybko niszczy. Ładnie wyszlifował. Niszczy się. Trochę. Nie tu. Tu? Nie wiem. Będziemy się pociąć. Widzowie, no niszczyłem to i tak się stało. Wyczaruję chyba komendą zaraz drzwi. Już nigdy tej komendy nie robiłem. Iron. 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 Nic ja chcę? Nie no, mam część zbrojki. Zapomniałem, jak się nazywały drzwi. Poczekajcie. Nagrywam! Widzowie, wiecie, co ja zrobię?
I Ron, Iron, podłog. Mm. Ingot osiem. Nie no, kurde, chcę osiem takich. Iron. Osiem. Mam osiem żelaza, teraz lecę do craftingu. Tu jest crafting. Tutaj było. Crafting tu gdzieś był. Gdzie jest ten crafting? No gdzie jest ten craft? Tu jest ten craft. Tutaj. Nie wiem, jak stąd wyjdę. Tędy wyjdę. Basen. Schowany mam tu zawsze.
Znalazłam. Tu już powinno być. Sala tortur. Tu nikt nie może, się nie da uciec. Tu się chyba, tu się jedynie, tylko żeby oszukać więźni, żeby ich potem złapać. Tu się dało. A ja na to przymknąłem oko. Hmm. Czy może dać uciec? Klikam dwa razy prosto i nie działa to. Takie fajne to działa. Tak się fajnie teraz. No tu się nie da uciec. Tu ja bym... Chciałam tutaj takie coś, ale już... Tu chciałam bedrocka. Tu można się schować, ale uciec się nie da. Mm, dam tu drzwi. Nie da się. A. Mm. Mm. Co to jest? Yy, czym to jest skrzynia? A, okej. Coś nowego. <laughs> To jest takie więzienie, żeby nie wyszedł. Ale okej, nieważne. Mam Irona.
Nie wiem. Idę zobaczyć, czy mi brodawki już urosły. Jutro będę chciał ściągnąć ten strój, widzowie, więc się nie martw. O, brodaweczki urosły? Nie rosną wcale. Dawaj miecz. Muszę mieć się bronić. Świnio. Dał mi miecz. Trochę zepsuty, no. Idę na inną wioskę. Dawaj kuszę, dawaj kuszę, daj mi kuszę. Będę strzelał z kuszy. Na kuszę się skuszę. Dawaj tę kuszę. Dał mi kuszę? Nie dał kuszy. Idę na inną wioskę, tu mnie nie znajdę. Tu będzie pełno przejść innych. Tu, powin- tu chciałam jeszcze zrobić takie przejście do innej wioski. Ale to jeszcze tam daleko, het, het tam. Będzie portal jeszcze potem jeden. Żeby było już za śniegiem. To mnie wkurza, że jest śnieg. No miałem zrobić przejście normalne w, pod- w podziemiach, ale no nie wyszło.
I widzowie, teraz robimy wyścig. Kto będzie szybszy? Ty klikający subskrypcję? Czy ja dobiegający do tamtego portalu? Za trzy, dwa, jeden. Ha, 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 nie dasz rady, nie dasz rady. Ha, ha, ha. Nie dasz rady, nie dasz rady. Nie, kto zdąży, to z całego serca bardzo dziękuję. A my się teleportujemy do innej wioski. Muszę się jakoś chyba schować. Chować muszę się. A w ogóle widzowie, ja nagrywam teraz na zapas. Dzisiaj będą pięć odcinków, bo na pięć dni nie nagrywam. My dzisiaj tylko znajdziemy jakieś ukrycie i już. O dobra, tu jest wioska Alka. <laughs> To mu tak zrobię. Kurde, współczuję mu, że ma tak tu brzydko, ale chyba w połowie zasłużył. Trzy, dwa, jeden. Nie udało się. Czekajcie. <gasps> Mam miksturę. Ta miksturka na nie widziałem. Mogę jej teraz użyć, gdy ktoś wejdzie na serwer. To wtedy. Albo zużyję. Jestem niewidzialny. O nie, jestem widzialny. Irona mam.